Cześć, wraz z Aktivmed24 zapraszam Was do kolejnej lekcji. Dzisiaj powiemy sobie o zdaniach, zwrotach i słówkach, które mogą być przydatne na stacji benzynowej. Die Tankstelle to stacja benzynowa. Gdy zaś zobaczymy taką nazwę stacji benzynowej, oznacza to, że ta stacja benzynowa jest samoobsługowa. Co możemy powiedzieć, o co możemy zapytać i co możemy usłyszeć na stacji benzynowej? Najpierw zajmijmy się tankowaniem. Kann ich hier Autogas tanken? Czy mogę tutaj zatankować gaz? Tanken, czasownik tanken oznacza tankować. Ich habe kein Benzin mehr. Nie mam benzyny, mam pusty bak. Ich tanke selber, danke. Zatankuję sam, dziękuję. Guten Tag, einmal voll machen bitte. Dzień dobry, poproszę do pełna. Gdy chcemy kogoś poprosić, by wlał benzynę bądź ropę. Guten Tag, bitte für 30 Euro Super, bitte für 30 Euro Diesel oder bitte für 30 Euro Benzin. Dzień dobry, poproszę za 30 euro. Tutaj podajemy nazwę, co chcemy zatankować. Entschuldigung, diese Zapfsäule funktioniert nicht. Przepraszam, ten dystrybutor paliwa nie działa, nie funkcjonuje. Gdy już zatankujemy, to an der Kasse, przy kasie, możemy powiedzieć die drei bitte, ich hatte die drei, czyli tankowałem na trójce. Zarówno to zdanie, jak i to będzie oznaczało właśnie, że tankowałem na trójce. Ich zahle mit Karte, zapłacę kartą. Jeżeli zbieramy punkty na jakiejś karcie, to również możemy poprosić właśnie o te punkty, czyli bitte auch die Punkte aufladen, czyli poproszę również o naliczenie punktów. Jeżeli jest jakaś nazwa tych punktów, to tutaj możemy powiedzieć bitte auch die i tutaj te punkty, Punkte aufladen, tak? Czyli tu możemy wstawić nazwę danego programu lojalnościowego i punkty aufladen wtedy powiemy. Na stacji benzynowej możemy również napompować koła i o słownictwie właśnie związanym z napompowaniem czy sprawdzeniem ciśnienia w kołach powiemy sobie teraz. Ich habe eine Reifenpanne, mam przebitą oponę. Ich habe eine Reifenpanne. Ich habe einen Platten, złapałem gumę. Ich habe einen Platten. Możemy zapytać, czy na tej stacji benzynowej możemy napompować opony. Możemy powiedzieć, kann man an Ihrer Tankstelle Reifen aufpumpen, czyli czy można na Państwa, na Pani stacji benzynowej napompować koła.
Albo jeżeli chcemy zapytać, na której stacji benzynowej, to an welcher Tankstelle kann man Reifen aufpumpen, czyli na której, na jakiej stacji benzynowej można napompować opony. Kann ich bei Ihnen den Reifendruck prüfen? Czy mogę sprawdzić u Państwa, czy na Państwa stacji benzynowej ciśnienie w oponach? I to by było słownictwo zdania praktycznie całe i pytania, jakie możemy zadać związane z kołami. Możemy również na stacji benzynowej jeszcze o dwie sprawy zapytać. Na przykład, könnten Sie mir bitte 5 Euro wechseln? Czy mogłaby mi Pani, Pan rozmienić 5 euro? Oczywiście tu stawiamy odpowiadającą do kontekstu liczbę, cyfrę. Haben Sie hier ein Telefon? Mein Auto ist kaputt. Czy mają Państwo tutaj telefon? Mój samochód jest zepsuty. I to wszystkie zwroty, a także słownictwo, które może przydać nam się na stacji benzynowej. Zapraszam do kolejnej lekcji.